Cześć.
Cześć. Kto tam?
To ja przyszedłem ci powiedzieć, bo dostałem teraz kilka DM-ów i no nie możemy już razem działać dalej, bo no to, co w ostatnim czasie odjebałeś, to no cały internet stary o tym huczy, a ja teraz dbam o PR i tak samo z Bandurą, bo dzisiaj pierdział do mikrofonu, jak składał biurko i wykorzystał Tuszola i mówił, że się podzieli z nim donatami, a Tuszol przed chwilą do mnie dzwonił, czy przyjadę po niego, bo nie ma jak wrócić.
What?
Czyli odcinasz się po prostu.
Więc tak. Odcinam się taką grubą krechą. Dziękuję za wszystko. Dzięki za te 16 mieszkań. To by bez was by mi się tego nie udało zrobić. I ten blok, co teraz stawiam, to za to wam dziękuję.
No a właśnie, a co z tymi
A z czym?
rzeczami, co zaczęliśmy, te 6 baniek, co wydaliśmy na pół farmę fotowoltaiczną, to co z tym teraz? To będziemy działać dalej poza internetem, czy jak?
To nie wiem, to już... Nie, po prostu mój prawnik jakoś się z wami skontaktuje, bo no odjebaliście mega szambo. Znaczy ty to jeszcze pal 6, bo ty tam gdzieś potrafiłeś w tym wszystkim zachować taką tą odrobinę ludzkości, ale <laughs>
Ale Patryk to jest przesada i zgadzam się z tym, Dawid. Dawid, słuchaj, jeśli chodzi o rozprawę, to ja stanę po twojej stronie. Bo naprawdę, Patryk, to co odpierdala Patryk, to ja też bym chciał bardzo nie być z tym kojarzony.
to co Straszne. Człowieku do mnie dzwonią, że kopiuje jakieś rzeczy, że tam jakieś prawa autorskie są, że ludzie wykupują sobie, wiesz, zatwierdzają nazwy.
Kres, dziękuję za 10. miesiąc. Ja on powinien mieć kurwa na Twitchu DMCA nazwę, nie? Bez kitu.
<laughs> DMCA Cartel.
Kartel. <laughs> DMCA kartel, nie?
Cartel.
Chłop ma zlepek streamów różnych u siebie. No nic, no szanuję w takim razie twoją decyzję. Jakby nie będę ci stawał na drodze.
Bardzo ci dziękuję. Właśnie, no wiedziałem, że właśnie ty to uszanujesz, bo jakby też rozumiesz, no siedzisz trochę w tym biznesie, a ja jestem no w takim momencie swojego życia, że no nie mogę pozwolić sobie na takie zachowania.
W sprawie aresztowania.
No i też mi się po prostu nie podoba to, co Patryk w ostatnim czasie robi.
Rozumiem. Ale obejrzymy jeszcze, spędzimy ostatni stream wspólnie jeszcze?
Ostatni.
Ale to nie zapraszamy Bandury, co?
Laścik. Nie no, bo <laughs> wczoraj jak mi się pojawiło powiadomienie witaj Bandura na Discord, to <laughs> myślałem, że pierdolne, bo on bana dostał przecież.
No bana, bana, bo wczoraj mi zabrał u siebie prawa, bo go rozłączałem.
No.
Będzie stream ze sprawy sądowej? No, chyba tak.